Wydaje się, że jeśli chodzi o odpady komunalne, te odbierane z naszych gospodarstw domowych, to koszty tutaj wzrosną dla mieszkańca z jednej przyczyny. Od 1 października wejdzie w życie system kaucyjny, który zabierze ze strumienia naszych odpadów te najcenniejsze surowce, z których wysortowywaniem i recyklingiem dzisiaj nie ma w Polsce problemu, ale te zostaną przeniesione do systemu kaucyjnego. Dziś przedsiębiorca, który obsługuje daną gminę, kalkuluje w ten sposób. Ocenia wszystkie swoje koszty i bierze pod uwagę, że sprzedaż surowców wyseparowanych, tych cennych, typu butelka PET, typu puszka, zwłaszcza aluminiowa i szkło opakowaniowe, zrekompensuje mu część kosztów. Jeśli ten surowiec straci, to żeby jego biznes był rentowny, zwróci się z wyższą ofertą do gminy. Kto zapłaci? Mieszkańcy zapłacą. W Polsce generalnie jest duża aprobata do wprowadzenia systemu kaucyjnego. Każdy z nas gdzieś tam myśli sobie, wspominając jeszcze lata 80., kiedy zanosił butelkę na wodę mineralną, dostawał nową pełną. Jakie to było piękne. To była gospodarka niedoboru i z tego względu te opakowania były ujednolicone. Natomiast my, przykładając sentyment sprzed kilkudziesięciu lat, nie rozumiemy, że gospodarka w Polsce się zmieniła, że dziś system kaucyjny to będzie system bardzo drogi, kosztujący grube miliardy złotych w jego organizacji, a każdy z nas, zanim otrzyma owo 50 groszy czy złotówkę, żeby po oddaniu w recyklomacie opakowania, najpierw będzie to musiał w sklepie zapłacić. Gdyby w Polsce obowiązywał system rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli ci wprowadzający produkty w opakowaniach finansowali szeroko rozumiany recykling, finansowali obieg tych opakowań, to można by powiedzieć, że kaucja jest częścią tego ROP-u. Natomiast ROP-u w Polsce nie ma i nie zanosi się, że szybko będzie. Dyrektywa mówi jasno, najpierw wprowadzamy ROP, potem kaucja. U nas w Polsce ROP już 2 lata temu, a w styczniu mija ten czas, powinien obowiązywać, powinien funkcjonować, nie tylko być uchwalony, nie ma go. Natomiast kaucja dopiero po roku 2025 i 2027, jeśli nie osiągniemy innymi metodami poziomów zbiórki opakowań. My wprowadziliśmy ją najpierw. Czyli mieszkaniec płaci i w żaden sposób nie przełoży się to dodatnio na ponoszone przez niego koszty gospodarki odpadami. Wręcz przeciwnie, dzięki zabranym z systemu gminnego surowcom będzie płacił więcej. Potrzebujemy profesjonalnych instalacji sortowni. One są dzisiaj w Polsce budowane i żeby zatrzymać falę podwyżek, między innymi oprócz tego, że musimy wprowadzić rozszerzoną odpowiedzialność producenta, musimy stworzyć infrastrukturę, musimy stworzyć instalacje do zagospodarowania odpadów mechanicznego, czyli sortownię, biologicznego, czyli bardzo ciężkie i duża ilość bioodpadów w naszych domach, także spalarnie, końcowe zagospodarowanie odpadów. Ich także nie możemy się bać, bo zawsze zostanie część, którą należy spalić, odzyskać z niej ciepło, być może tak, ale to musimy zrobić. To kosztuje. Te koszty w Polsce najpierw musimy ponieść, żeby potem ceny się ustabilizowały, nie rosły.